Hejka moi drodzy, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z fajną rzeczą. E, ja i mój kontakt tutaj z tyłu przychodzimy dzisiaj z bardzo fajną rzeczą, ponieważ zrobiłam dla Was e, espadryle. Tak one wyglądają. Pokazywałam już je e, na Instagramie i słuchajcie, zdania były podzielone bardzo. Tak naprawdę połowa osób mówiła, że są spoko, a połowa osób mówiła, że mm, jednak nie. Ja osobiście uważam, że to są moje pierwsze espadryle. Zrobiłam je też właśnie na kanał i bardzo fajnie wyszły. Powiem Wam, że wyglądają tak trochę jak takie kapcie i też są takie wygodne, są mega wygodne. Po prostu jak mam je na sobie, to jakbym właśnie miała takie kapcie na stopach, więc no bardzo fajne doświadczenie. Ja jeszcze, jeszcze w nich tak nie chodziłam za bardzo, także za dużo nie mogę Wam powiedzieć. Dopiero niedawno je skończyłam. Zrobiłam dla Was też film i ten film wyjdzie oczywiście już niedługo. Słuchajcie, oczywiście tutaj już od razu nasuwa się pytanie, a nawet nie jedno, czy te podeszwy są trwałe, jakie są podeszwy, czy ta włóczka będzie trwała, czy w ogóle takie buty będą trwałe, czy są wygodne, czy dobrze się je nosi i tak dalej, i tak dalej. Ja wszystkie te pytania rozumiem i będę powoli sobie testowała te buciki. Myślę, że na sam początek, na sam początek na jakieś krótsze dystanse, a później już oczywiście no zobaczymy, jak to będzie. No i oczywiście gdzieś tam na bieżąco będę Wam zdawała relacje. Tutaj są już jakieś dziwne, różne rzeczy na tych butach, ponieważ ja w nich chodzę też po domu, żeby moja stopa się przyzwyczaiła do nich, albo one do mojej stopy. Jak wyjdę w nich gdzieś na zewnątrz, to żeby nie było żadnego, wiecie. No, ale dobra. Buty właśnie wyglądają tak. Zostawiam Wam tutaj taki jakiś mały filmik albo zdjęcie, abyście mogli sobie dokładnie zobaczyć, jak one wyglądają na stopie. Moim zdaniem wyglądają fajnie i fajnie będą się prezentowały z jakąś sukienką, spódnicą, shortami, czy nawet po prostu jeansami, czy coś. Są bardzo przewiewne, ponieważ one, zobaczcie, są tak, wyszły z takiej jakby siatki. Naprawdę są mega fajne. Powiem Wam, że moim e, takim pierwotnym założeniem było, że zrobię je troszeczkę inaczej, tak aby wyglądały bardziej jak mokasyny, ale mi nie wyszło, ponieważ od innej mańki zaczęłam. Następnym razem rozpocznę z innej strony, może w przyszłym roku. Bo to są właśnie takie buty, tak mi się wydaje, o ile ta podeszwa wytrzyma, e, myślę, że co roku można sobie spokojnie je spróć i zrobić coś na nowo. Myślę, że to jest spoko, więc nawet jeżeli ta włóczka nie będzie trwała, a podeszwa będzie trwała, to i tak warto, ponieważ można co jakiś czas pruć tą włóczkę i zrobić na przykład inny kolor, inny fason, no cokolwiek innego. Także Spoko sprawa. E, I teraz tak, co chcę Wam powiedzieć? Aha, oczywiście podeszwa, bardzo ważna. Ja tu patrzę, czy ona nie jest brudna, no bo chodzę w nich cały czas po domu. E, podeszwa, tak jak widzicie, jest właśnie taka typowa dla espadryli. Ok, tutaj jest, tak to wygląda. No i pod spodem jest guma. Czyli myślę, że całkiem spoko. Tak to wygląda. One wyglądają, jakby były takie... No spoko te podeszwy, także takie solidne. I teraz słuchajcie, jeszcze ważna rzecz. Oczywiście wszystkie, wszystkie akcesoria, o których tutaj teraz mówię, dostaniecie u Kingi do dziergania kropka p l. Ja wszystkie te akcesoria również otrzymałam od Kingi, za co bardzo dziękuję. No i oczywiście wszystko to dostaniecie właśnie u Kingi. Te podeszwy są, słuchajcie, z firmy Prym. I tak jak mówię, też znajdziecie je u Kingi. U mnie jest to rozmiar trzydzieści osiem i zwracajcie proszę uwagę na rozmiarówkę, ponieważ ja nigdy nie miałam butów trzydzieści osiem. Ja noszę raczej buty trzydzieści dziewięć czterdzieści, a tutaj proszę wyszło, że trzydzieści osiem, także tak to właśnie wygląda. Co jeszcze jest fajnego? Słuchajcie, jak już dostaniecie te podeszwy, ponieważ może tak być, że nie będziecie chcieli, jednak dojdziecie do wniosku, zobaczycie te podesz-, te buty albo te podeszwy i dojdziecie do wniosku, że a dobra, może jednak nie, może jednak sobie uszyjecie te espadryle, bo tak też można. Możecie sobie wyszyć, mm, znaczy znaleźć jakiś swój ulubiony materiał na takie espadryle, mm, uciąć to, co trzeba i po prostu przyszyć. I tak też można i to też jest bardzo proste, ponieważ zobaczcie, tak wyglądają te, o, tak wygląda opakowanie tych, do tych podeszw. Tak to wygląda. O Jezu, mam nadzieję, że łapie mi tutaj ta ostrość. Dobra, tak to wygląda. I słuchajcie, w środku, w środku jest taka karteczka, która ma normalnie szablon, co i jak, zobaczcie, co i jak uciąć, na jaki rozmiar. Więc wystarczy mieć ten szablon, który jest właśnie w tych, w tej podeszwie, w tych, w tym opakowaniu z tymi podeszwami. Mieć materiał, który Was interesuje. Myślę, że jeżeli pójdziecie gdzieś e, do takiego miejsca, gdzie są materiały, to Wam pani poleci, które będzie najlepsze, które będą najlepsze na buty. Uciąć to, tak jak tutaj jest narysowane, dosłownie od szablonu i przyszyć, co również jest narysowane, jak to wszystko przyszyć. Więc naprawdę spoko sprawa, można i tak, i tak to zrobić. A, a jeżeli właśnie będziecie chcieli zrobić to z włóczki, tak jak ja zrobiłam, no to będziecie potrzebować, uwaga, jednego motka tej włóczki Catania. Tak ona e, wygląda, tak ona wygląda. Jest to włóczka od Schachenmayra. E, I teraz uwaga, jedna ta włóczka ma pięćdziesiąt gramów i sto dwadzieścia pięć metrów jest w środku.
E, szydełko tutaj mamy niby pomiędzy dwa i pół a trzy i pół, ale ja użyłam szydełka cztery milimetry, ok? Szydełko cztery milimetry. I teraz tak, ja korzystałam z takiego koloru. Patrzcie, wszędzie są jakieś włoski. E, ja korzystałam z takiego e, koloru i teraz uwaga, jest to numer zero zero cztery trzy pięć. zero zero cztery trzy pięć dla osób, które mają ochotę. I jed-, jeden właśnie motek wystarczy, ale ten jeden motek może wystarczyć na styk, więc jeżeli chcecie coś modyf-, modyfikować, coś innego zrobić, no to wiadomo, musicie, musicie zaopatrzyć się w większy taki jakiś, może więcej motków, dwa. Dostałam również od Kingi taki zestaw. Wybaczcie, że on jest w takim stanie, ale po prostu strasznie nie lubię, jak są niektóre rzeczy tak zapakowane, że po prostu nie wiadomo, jak to odpakować, więc to wszystko porozrywałam. E, tu były również dwie igły. Oj, oj, sorki. Tu były również, słuchajcie, dwie igły, e, więc igłę musicie mieć z ostrą końcóweczką i oprócz tego były takie gumeczki. Takie gumeczki były. Słuchajcie, te gumki są po to, ponieważ jak szyjemy sobie już wszystko do tych, do tych podeszw, no to nie jest to takie łatwe, e, więc gumką możecie sobie złapać swoją igłę, ok? I po prostu ją przeciągać. Wiecie, o co mi chodzi. Dodatkowo e, było takie coś dołączone, takie drewienko. Ja nie będę ukrywać, nie wiem, po co ono jest i ja tego nie używałam. Jeżeli ktoś wie, po co to jest, to proszę bardzo, można mi tutaj e, napisać, chętnie się e, dowiem, po co takie drewienko jest. E, generalnie z tych wszystkich rzeczy korzystałam tylko z igieł. Nie korzystałam w ogóle z tych gumeczek też, jakoś to spoko szło, więc, e, więc okej. E, co jeszcze jest potrzebne? Szydełko, to już mówiłam, cztery milimetry. Jakieś markery możecie sobie e, przygotować, jeżeli chcecie. E, tam parę razy może coś będzie trzeba zaznaczyć, więc markery zawsze się przyda, przydadzą. No i słuchajcie, chyba wszystko. Takie espadryle będziemy robić e, już niedługo. Tak one tutaj właśnie wyglądają. Może, może Wam jeszcze pokażę dokładniej. Góra wygląda tak. Ok. Takie one są. Bardzo fajne, bardzo wygodne. Naprawdę e, zapraszam Was i zachęcam. Jestem bardzo ciekawa, czy już kiedyś robiliście espadryle, czy Wam wyszły, e, jak wyglądały, co najważniejsze. Nie wiem, czy tutaj można wrzucić zdjęcie na tego, na ten YouTube tutaj w komentarzu. Jeżeli można, no to wrzućcie coś, jeżeli macie. E, no i czy one były trwałe, w sensie czy ta włóczka, z której robiliście, była, były, była trwała i czy nosicie je, czy były wygodne i tak dalej.
Dajcie koniecznie znać, bo jestem mega ciekawa. Słuchajcie, przypomniała mi się jeszcze bardzo ważna rzecz, która jest potrzebna do espadryli. To oczywiście gumeczka tutaj z tyłu. Nie wiem, czy ktoś z Was zauważył. Tutaj jest włożona gumka. O. Ponieważ jeżeli tej gumki nie będzie, to tył naszego bucika będzie spadał niestety, więc ja właśnie tutaj wszyłam taką gumkę. To jest taka gumka elastyczna, bardzo cienka. No dłużej nie trzeba, metr myślę na dwa takie buciki, żeby to naprawdę bardzo ładnie tutaj, znaczy bardzo ładnie chodzi tutaj, żeby to było mocno przymocowane, żeby ten but się trzymał na stopie. No, to tyle. Chyba wszystko Wam powiedziałam. Czekam na Wasze komentarze, bo jestem bardzo ciekawa, czy już ktoś, ktoś z Was kiedyś robił takie espadrylki. E, czy będziecie, czy będziecie robić, czy macie ochotę, czy to jeszcze, jeszcze się chodzi, znaczy chodzi, to może tak, ale czy będziecie jeszcze robić, ponieważ to już koniec sierpnia. No i dajcie mi koniecznie znać, także tyle ode mnie i widzimy się niedługo na filmie instruktażowym. Pozdrawiam Was. Hejka!